No dobrze, przycisk mam już założony. Znaczy czytnik linii papilarnych, nie mogę się przestawić. Korpus już jest złożony i powiem Wam tak szczerze, przycisk ładnie sprężynuje. Teraz jestem zadowolony z tego, jak to działa, bo tamten naprawdę nie klikał praktycznie wcale, nie odbijał, nie przyciskał, także to wszystko stało w miejscu i naprawdę istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że zwierał ten przycisk całkiem włącznik i mogło się tak dziać, że on się po prostu nie wybudzał. Także teraz myślę uruchomić telefon. O, proszę bardzo. Telefon się uruchamia. Przynajmniej wiem, że przytrzymanie kilkusekundowe, bo tak się uruchamia Motorola, zadziałało i telefon się uruchamia. Zaraz zacznie rozmawiać z nami, gadać. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Hello, Moto.
Hello, hello. Też witam, witam. Także widzicie, telefon się uruchamia. Nie wiem, czy są dane prywatne. Raczej nie. No więc widzicie sami, mamy to i cóż, składam telefon, sklejam i do klienta. Do zobaczenia.